Możesz mi ściszyć muzykę jeszcze? Siemanko, witam na moim blacie kuchennym. Zabierałem się za to wideo ze trzy razy już, bo miałem nagrywać, potem nie nagrywać, potem znowu nagrywać, e, potem nie nagrywać. No i stwierdziłem, że jednak nagram. Dzisiejsze wideo poświęcone jest tak zwanym pierwszym wrażeniom, które nie będą do końca pierwsze, bo jak się tak wahałem, to spróbowałem tego właśnie, co miałem wcześniej zrobić. Po raz pierwszy na wideo. A próbujemy dzisiaj takich rzeczy. I to jest... A, jeszcze jedna rzecz. To jest unikalne. Pierwsze wideo takie na polskim YouTubie, bo jest to unikalny nowy produkt na polskim rynku. Jest to do kupienia od dzisiaj prawdopodobnie. E, skąd to wiem? Bo jest to do kupienia w sklepach Action. Reklama jest tutaj darmowa. Nie płacę im nic za to. W sklepach Action. E, I wczoraj byłem w Action wieczorem i jeszcze nie było tego na półce. A dzisiaj byłem po południu i dopiero było wystawione, jeszcze nawet nie miało ceny, więc kupiłem w ciemno, zaryzykowałem. I oto mamy. Candy Can, Candy Can, whatever. Sparkling Marshmallow Drink Zero Sugar. To jest bardzo ważne. I to jest o smaku ten Candy Can o smaku marshmallow. Potem sobie wyjaśnimy, co to znaczy. Drugi smak jest Bubble Gum, też zero sugar. No i jeszcze trzeci smak. Ha, trzeci smak to jest prawdziwy Joker. To jest zagadka, bo jest o smaku Cotton Candy. Tych dwóch pierwszych już zdążyłem się napić, bo bardzo mi się chciało pić. I o tym za chwilę. E, najpierw może przyjrzyjmy się puszce. Ta puszka będzie dobra, bo mogę ją sobie obracać, bo jeszcze jest nietworzona. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to jest Cotton Candy. Candy Can, Cotton Candy, czyli nazwa smaku. I te kolory, tak? Mi na półce pierwsze wpadły w oko te kolory. No super ta puszka wygląda i to, że jest marshmallow, to w ogóle. Jak może być napój o smaku marshmallow? No może być. E, a drugie to, co się rzuca napis: Don't eat it, drink it. I już wiesz, że to jest dla Amerykanów. Jeśli na puszce musi być napisane nie jedz tego, wypij to, no to wiesz, na jaki rynek to trafia. Przechodzimy do testów. Marshmallow, co to znaczy? Pianka, tak? Prawdopodobnie. Spróbujemy sobie teraz przetestować to. I mówię, pierwszy raz, ja już tutaj mam otworzone, już prawie całe wypiłem. Dobra, widzimy barwa. Barwa jest... Nie chcę pokazywać mieszkania, więc nagrywam tak z przyszajki. Barwa jest... No, zmącona woda, nie? Prawie przezroczysta, biaława. Zapach jest słodki. Jest to gazowane na pewno. I tak, pierwszy raz piłem to, bardzo mi się chciało pić. Otworzyłem tą puszkę taką... A, wszystkie napoje są zimne, schłodzone. Otworzyłem tą puszkę, napiłem się i wow, po prostu... Co to jest za smak? Spróbuję jeszcze raz.
Wow! Co to jest za smak po prostu? No, trzeba tego spróbować. Jeśli czegoś nie próbowaliście jeszcze takiego, to ja polecam wam tego spróbować. Obecnie w Action kosztuje to około trzy pięćdziesiąt, trzy trzydzieści, trzy dwadzieścia dziewięć albo trzy pięćdziesiąt, nie pamiętam. Więc jest w porównywalnej cenie jak Coca-Cola, a obecnie jest to dla mnie lepsze. Na pewno nie można chyba, prawdopodobnie nie można tego dużo wypić, bo ma taki specyficzny smak, ale to pierwsze uderzenie jest super. Teraz trochę dużo sobie nalałem, muszę wypić. Dobra, nie będę tyle pił. To jest te testowanie. Dobra, muszę wziąć drugą szklankę. Teraz sobie naleję mniej. Drugi smak mamy Bubble Gum. Tak akurat e, wziąłem tak, żeby wziąć wszystkie trzy i być pierwszym na YouTubie polskim, który nagra takie porównanie. Bubble Gum, czyli wiadomo, guma balonowa.
Wzięła żonka. Żonka to wzięła.
Tak, guma balonowa. O, pierwsze co rzuca się w oczy, kolor jest różowy. Taki róż pastelowy. Zapach. A, no, jeszcze raz. Jeszcze raz. Na pewno słodki zapach. Nie wiem, czy nie kojarzy mi się trochę z płynem do mycia naczyń. Nie wróży to za dobrze, ale już też spróbowałem tego dosłownie łyka się napić wcześniej. Jest ok. Tutaj muszę bardziej posmakować. Mm. Jest słodkie i lekko kwaśne moim zdaniem. Tak, zdecydowanie lekko kwaśne. Jest ok. Spodziewałem się, że będzie bardziej takie plastikowe, taki smak jak niektóre takie e, w latach tam, początek lat dwutysięcznych, niektóre takie najtańsze orężady miały taki plastikowy smak. Kto ma wiedzieć, ten wie, o co chodzi. Spodziewałem się czegoś takiego, ale nie. E, jest, jest w miarę okej. Na pewno nie robi już takiego szału jak Marshmallow. Marshmallow absolutny tutaj faworyt. Dobra, to jest szybki test, więc jedziemy dalej. Trzecią puszeczką jest, otworzyłem pochopnie, Cotton Candy.
Cotton candy. Kojarzy mi się
Don't eat it, drink it. Cotton Candy, czyli każdy wie, bawełniany cukierek. Jest dokładnie tak.
Bardziej mi się kojarzy cotton z watą cukrową.
Wow.
O, niebieskie.
Jest to ta niebiesko-selednowe. Nie,
O, To bardziej zielonkawe.
Kurde, wygląda to jak trochę ten. No nieważne w sumie, nie będę mówił. No woda z domestosem, no co mam mówić. Woda z domestosem. Powąchajmy. No, to ma mniej słodki zapach, bo to tą słodycz, w tamtych to było tą słodycz czuć w zapachu. Mimo że wszystkie są zero sugar. A to jest trochę dziwne. Ta. Nie potrafię tego chyba porównać. Może dlatego, że już się zasłodziłem. Kochanie, spróbuj tego.
Ja nie próbowałam jeszcze gumy balonowej nawet.
Już się mogłem trochę zasłodzić. Jak wrażenia?
Nie, jest dużo mniej słodkie.
No, dokładnie.
Mm. Ma, nut, ma nutę słodyczy, ale takie kwasowości też troszkę.
Nutę słodyczy. O, to nie. To, to w porównaniu do gumy balonowej w ogóle nie jest kwaśne.
Nie, ma takie nutki.
Candy can.
Mm.
Więc tak, mamy tu trzy candy cany. Marshmallow, Bubble Gum i Cotton Candy. Podsumowując, marshmallow najlepszy, zdecydowanie, no coś, coś co dobrze, że spróbowałem go jako pierwszego, bo inaczej bym tego nawet nie nagrywał. Eee, słodki, ale w sam raz, ale ma taki dziwny, znaczy dziwny, taki fajny smak, że no czujesz się właśnie jak taki amerykański dzieciak, e, jak z tych filmów wszystkich amerykańskich i marshmallow i tak dalej. I, i wiesz, i czujesz tą, czujesz tą Amerykę po prostu, to jest to w tym smaku. Bubble Gum, a no to taka orężatka. Kwaśna, to dla niektórych może być na plus. I Cotton Candy, hmm, smak bardzo wypośrodkowany.
Amerykański sen.
Bardzo lightowy, takim powiedział. Mi się trochę ze Sprite'em kojarzy, ale z bardziej kwaśnym może.
Który?
Ostatni.
No to mówiłam, że to ma, jest troszkę kwaśne, to powiedziałeś, że nie.
Tak, czyli nie, bo w porównaniu do Bubbleguma nie.
Aha.
I jest coś może takiej cytrynki, tam jakiś kwasek cytrynowy dosypali, ale mniej. Cotton Candy, limonka, no może.
Limonka jakby bardziej.
O, wiecie co? To by było może dobre do niektórych drinków, ale lepsze byłoby bubblegum, a marshmallow to już w ogóle. No, to na tyle.